Witam wszystkich serdecznie w nowym materiale. W poprzednim filmiku obiecałem Wam oraz na naszym Telegramie również dałem takie info, że ja buduję dla siebie Excela, który akurat pomoże mi w miarę szybko rozliczyć swoje dywidendy. A z racji tego, że obiecałem Wam na swoim Telegramie, że wrzucę dla Was tego Excela, czyli udostępnię, tak naprawdę jest to za darmo, wystarczy tylko łapka w górę, komentarz dla zasięgów, nic więcej, no i oczywiście subskrypcja. Więc tutaj nawet wrzucałem ankietę, ile dostaliście z dywidend w poprzednim roku, tak abym ja dostosował tego swojego Excela pod ilość otrzymanych waszych dywidend. I zazwyczaj takie info ja wrzucam przed opublikowaniem materiału na YouTube, więc uczestnicy naszego Telegrama są zawsze na bieżąco. No i to będzie akurat krótki filmik, bo akurat nie będę tutaj wchodził w szczegóły rozliczania dywidend. Myślę, że to było przerabiane już milion razy, więc zostawię link do artykułu, który tak naprawdę pomoże Wam rozliczyć dywidendy, jeżeli czegoś nie rozumiecie w tych wszystkich pitach, raportach i tak dalej. Natomiast ja ze swojej strony przedstawię tego Excela oraz jak ja wrzucam te dywidendy do tego Excela i jak mi tam Excel wszystko przelicza. Pierwsze, czego potrzebujemy, no to raport z naszego brokera. W moim przypadku jest to Interactive Brokers. Również na Telegramie dałem takie info, że ten Excel jest zbudowany akurat pod dywidendy z Interactive Brokers, natomiast jeżeli uzupełnicie te wszystkie informacje potrzebne, nawet z innego brokera, no to powinno Wam przeliczyć. Natomiast na Interactive Brokers klikamy zakładkę Performance and Reports i zakładka Statements, to jest ta zakładka. I tutaj mamy standardowe raporty i również customowe, czyli te raporty, które ja tam dostosowałem do swoich potrzeb. Ja tutaj stworzyłem takie dwa customowe raporty, czyli to są stricte dywidendy oraz dywidendy plus podatek. Ale ja Wam pokażę na przykładzie standardowego raportu, czyli Activity, i wybieramy tutaj zakres dat. Powinna tutaj u Was być opcja Annual, czyli rocznie. I wybieramy za 2024 rok. Jeżeli nie, no to możemy ustawić sobie tutaj Custom Date Range, czyli wybieramy sobie daty od i do, czyli powiedzmy od 1 stycznia 2024 roku do 31 grudnia, ale klikamy rocznie, 2024 rok i tutaj wybieramy format CSV, czyli w Excelu. No i mamy pobrany ten raport w Excelu, otwieramy go i tutaj mamy mnóstwo informacji tego wszystkiego. Na moim kanale również jest filmik na temat wszystkich zakładek w Interactive Brokers, jak korzystać z tego brokera oraz jak odczytywać przykładowo te wszystkie informacje na tym raporcie, które są akurat nam potrzebne. Link teraz wyskoczy u góry po prawej. Natomiast w tym raporcie, czyli w Excelu, przechodzimy sobie do takiej zakładki, gdzie będzie napisane Dividends, czyli od tej pierwszej linijki aż dotąd. Tutaj jest podsumowanie, więc to nam tak naprawdę nie jest potrzebne. I ta pierwsza linijka to są tak zwane headery, więc to też nie jest nam potrzebne. Najważniejsze tutaj te wszystkie informacje, czyli dywidendy otrzymane. Rozszerzymy te trochę kolumny, żeby to było widoczne. No i co nam tutaj jeszcze jest potrzebne? No to podatek pobrany u źródła, czyli po angielsku jest to withholding tax. Jest to akurat ta zakładka.
Od pierwszej linijki do tej, bo to powinno być wszystko rocznie, więc od 1 stycznia, powiedzmy kiedy tam była pierwsza dywidenda otrzymana lub pobrany podatek u źródła. W moim przypadku jest to 1 kwietnia i ostatni to był 27 grudnia. Więc mamy te informacje i teraz otwieram tego swojego Excela, którego zbudowałem. Ten Excel wygląda następująco. Od razu Wam powiem, że wszystko, co jest tutaj do wklejenia, to jest zaznaczone na taki powiedzmy ciemny niebieski, nawet taki trochę szary. Te trzy kolumny pod sekcją dywidendy to są kolumny z formułami, więc tutaj nic nie zmieniamy. Podobnie w sekcji podatek. Te kolumny nas interesują, bo tutaj wklejamy informacje z tego raportu od Interactive Brokers lub innego raportu u innego brokera. Natomiast musimy tutaj dostosować pewne kolumny i te kolumny tutaj również mają w sobie formuły, więc tutaj również nic nie zmieniamy. I na samym dole również stworzyłem pewne komórki z formułami, które automatycznie to wszystko liczą. Więc tak, przechodzimy do zakładki dywidendy. Tutaj tylko wystarczy, że sobie przekleję te dywidendy, które otrzymałem. Więc wklejam tutaj te dywidendy jako liczby, bo tutaj Excel sam sczytuje te formaty dat, więc tutaj się wszystko będzie zgadzało, wystarczy wkleić jako liczby. Więc tak, dywidendy zostały wklejone i tutaj formuły automatycznie nam zaciągają. Przykładowo dzień otrzymania dywidendy -1, bo wiadomo, że dywidendę rozliczamy według średniego kursu z daty otrzymania dywidendy -1 dzień roboczy. Ta formuła akurat jest bardzo prosta, czyli formuła workday -1, za wyjątkiem tutaj również stworzyłem taką tabelkę świąt, które mamy w Polsce, czyli nie są to dni robocze. Czyli te daty, jeżeli przykładowo otrzymaliśmy dywidendę 1 kwietnia, no i przykładowo 29 marca wypadałoby, że to nie jest dzień roboczy, no to formuła pomija to po prostu. Akurat fajny przykład, bo zauważyłem, że jest pominięta jedna dywidenda, więc przekleimy to jeszcze raz. Kraft Heinz, który ma datę otrzymania 27 grudnia, no -1 to by wychodziło, że to jest 26, natomiast 26 to nie był dzień roboczy. Więc formuła zaciąga tak, że jest po prostu to pomijane z tej tabelki. Kurs NBP -1, ja już mam tutaj wklejone średnie kursy z poprzedniego roku w zakładce kurs NBP. Wystarczy, że sobie pobieram taki raport ze strony NBP, archiwum kursów średnich za cały rok i wklejam po prostu tutaj na osobny arkusz. I z tego arkuszu formuła również przez VLOOKUP zaciąga dla tej daty średni kurs dolara z tej daty. Więc to jest też również automatyczne. No i kwota w PLN jest automatycznie przeliczana również przez mnożenie, czyli kwota w dolarach jest mnożona przez kurs, wiadomo, NBP, kurs dolara. Więc tak wygląda ta pierwsza sekcja, natomiast druga sekcja, czyli podatek. Mamy również tutaj formuły i te formuły polegają na tym, że mamy przykładowo tą pierwszą kwotę. Jeżeli nie ma tutaj potrąconej kwoty dla tej dywidendy, no to oznacza, że potrącony podatek jest 0 i procent, który trzeba dopłacić, to jest 19%, tak? Od razu również to przelicza na złotówki, czyli mnożę kwotę w złotówkach z tego dnia przez ten procent.
No i mamy kwotę do rozliczenia w złotówkach. Natomiast tutaj wklejamy ten withholding tax, czyli podatek pobrany u źródła, ale tutaj od razu uwaga, bo z racji tego, że ja na samym początku wtedy złożyłem wniosek W8, za pomocą którego unikamy tak naprawdę podwójnego opodatkowania, czyli nie płacimy 30%, a tylko 15% w Stanach Zjednoczonych i mamy w Polsce do rozliczenia tylko 4%, to tutaj były takie mini machloje u brokera, więc na początku pobierał mi ten podatek, potem oddawał. Bardzo łatwo to można wyłapać, bo tutaj mamy przykładowo, jeżeli jest potrącony podatek, no to mamy minus, a tutaj akurat w tych pierwszych dwóch dywidendach na Kraft Heinz oraz Coca-Coli mamy takie kwoty, więc ja to usuwam, bo tak naprawdę to jest potrącony podatek 15%, nawet ta sama data, ta sama spółka, więc ja to sobie od razu usunę, żebym tego nie przekleił. I z Coca-Colą mamy również tak samo, bo tak naprawdę już tutaj nawet widać, że mamy 3 razy potrącony podatek dla Coca-Coli, ta sama data, więc to było 30%, potem nam niby oddali i potem jest minus 15%, tak jak powinno, więc ja tego nie liczę, usuwam również to. I teraz mam akurat wszystko wyczyszczone tak jak powinno. Podejrzewam, że u Was, jeżeli inwestujecie już nie pierwszy rok, nie powinno tego być na raportach. Natomiast warto sobie zobaczyć, czy nie ma przykładowo na początku tych linijek, ponieważ to przeszkadza akurat w tym Excelu do rozliczania dywidend. Więc przeklejamy potrącony podatek również do Excela, wklejamy go jako values, tak samo. No i od razu widać, że nam liczba linijek tutaj się zgadza z tym, co mamy w podatku, czyli dywidenda 1 do 1 pasuje, czyli Kraft Heinz pasuje do potrąconego podatku z dywidendy Kraft Heinz, przepraszam. No i jak wklejamy już tą dywidendę, od razu widać, że mamy potrącony podatek 15%. Jeszcze raz to pokażę, czyli usuwam, mamy potrącony podatek 0 i które trzeba dopłacić to jest 19%, natomiast wklejamy jeszcze raz i już mamy potrącony podatek 15%, to po prostu dzieli kwotę przez potrącony podatek i pokazuje, jaki jest potrącony podatek procentowo. Potrącona kwota w złotówkach jest to również potem potrzebne do wpisania w PIT 38, czyli to również liczy tak samo potrącony podatek w USD mnoży przez ten kurs z tego dnia. I to jest akurat już w PLN. Tutaj pokazuje procent, który trzeba dopłacić, czyli jest potrącony 15%, więc dopłacamy te 4%, żeby nam wyszło 19%. A te 4% już wtedy się przelicza na również złotówki, czyli 4% mnożymy przez kwotę otrzymanej dywidendy wtedy w złotówkach i dostajemy taką kwotę do rozliczenia. Więc nam tutaj wszystko pasuje i na samym dole mamy takie komórki. Otrzymana kwota w USD brutto to jest po prostu taka dodatkowa komórka. Otrzymana kwota w złotówkach brutto to jest również dodatkowo. Natomiast mnie interesują te komórki, czyli potrącona kwota za granicą 52 zł i 92 grosze. To jest potrącona kwota te 15%.
Różnica do rozliczenia, czyli ten podatek, który dopłacamy, czyli te 4%, czasami to nie jest 4%, tutaj uwaga, może być tak, że tam mam przykładowo spółka kanadyjska, niekanadyjska, może potrącić podatek 13-12%, różnie to bywa, więc tutaj warto zwracać uwagę, Excel i tak to wszystko przelicza, jaki jest tutaj procent do zapłacenia, natomiast warto sobie tutaj rzucać okiem, czy tutaj wszystko jest ok. Więc różnica do rozliczenia wynosi tyle, czyli to jest podsumowanie tej kolumny. No a tutaj są informacje, które wpisujemy do PIT 38. Tak jak mówiłem na samym początku, tutaj nie będę wchodził już w szczegóły, jak uzupełniamy ten PIT, ponieważ to już było przerabiane milion razy. Szczególnie polecam przykładowo stronę DNA Rynków, w której chyba Piotr Cymcyk napisał fajny artykuł, jak rozliczamy tutaj dywidendę, co jak wpisujemy. Więc tutaj najważniejsza w PIT 38 jest taka sekcja kwota do zapłaty, więc zryczałtowany podatek obliczony od przychodów, czyli dochodów, o których mowa tam, uzyskanych poza granicami Rzeczypospolitej Polskiej. Więc to jest ten podatek akurat 19%. W naszym przypadku ten cały podatek 19% wynosi 67 zł w zaokrągleniu, ponieważ PIT 38 wpisujemy już zaokrąglone liczby. Formatem, jeżeli przykładowo tutaj mamy 52 zł i 92 grosze, zaokrąglamy do 53 zł. Natomiast jeżeli tutaj by było 49 groszy i niżej, no to zaokrąglamy do 52. Tutaj formuły to wszystko robią automatycznie, więc tutaj wpisujemy ten podatek zryczałtowany, obliczony od przychodów, czyli te 19%. Następnie wpisujemy potrącona kwota za granicą, to jest to samo co tutaj, tylko że tutaj jest zaokrąglone również przez formułę, czyli 53 zł i różnica do rozliczenia również zaokrąglona, to jest to samo co tutaj, tylko że zaokrąglona. Mamy 14 zł. Więc potrącona kwota za granicą wpisujemy tutaj, mamy podatek zapłacony za granicą, wpisujemy tutaj tą kwotę i różnica między zryczałtowanym podatkiem a podatkiem zapłaconym za granicą, czyli to, ile dopłacamy, jest akurat w tej komórce. Więc ten Excel naprawdę fajnie liczy. Jedyny minus tego, że nie zbudowałem tego Excela akurat pod wszystkie możliwe waluty i tak dalej, ale myślę, jeżeli ktoś tam sobie potrzebuje przerobić na inne waluty, to on to sobie przerobi, a jeżeli nie, no to poproszę o zostawienie komentarza pod filmikiem. Czy potrzebujecie również inne waluty, no to również tam coś dodam do tego Excela. Więc Excel tak się prezentuje. Jest naprawdę bardzo fajny, wystarczy tylko sobie przykleić najważniejsze dane. Naprawdę nie trzeba nawet przyklejać tych wszystkich tutaj. Najważniejsza tutaj jest data otrzymania oraz kwota. No i wiadomo, żeby akurat podatek potrącony pasował do tej dywidendy, czyli linijka za linijką. To jest akurat najważniejsze. Ale to również bardzo łatwo można wyłapać w tym Excelu, ponieważ jeżeli by ta dywidenda, powiedzmy od Coca-Coli, była na pierwszym miejscu, No to by nam wyszło, że tutaj potrącony podatek by wyszedł taki trochę kosmiczny, powyżej 30%, już by było coś nie halo. Więc ten Excel jest zbudowany z taką logiką, że bardzo łatwo można tutaj wszystko wyłapać oraz łatwo i szybko się uzupełnia ten Excel. Tak jak mówię, artykuł do rozliczania dywidend również zostawię pod filmikiem, bo tak naprawdę nie ma tam dużo roboty, ale w tym artykule jest wszystko fajnie bardzo wytłumaczone. No a z mojej strony to by było na tyle. Jeżeli Wam się spodobał ten Excel, ten filmik, ten Excel ja wam również udostępnię pod filmikiem na takim zszerowanym raczej Google Drive'ie, jeszcze zobaczę. Jeszcze raz zapraszam Was na naszego Telegrama, w którym akurat publikuję takie informacje przed tym, jak opublikuję na YouTubie. Również tutaj publikuję wiadomości ze świata finansów, inwestycji, ciekawostki oraz fakty i pewną dawkę wiedzy. Link jak zwykle jest pod filmikiem i na ekranie teraz jest QR kod. Więc jeszcze raz zapraszam do zostawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji, więc nie zapomnijcie o feedbacku pod filmikiem. Mam nadzieję, że niektórym ten Excel pomoże w pewnym stopniu w rozliczeniu dywidend. Więc z mojej strony to by było na tyle i do usłyszenia w następnym materiale.